Siemanko wszystkim. Jadę dzisiaj na wykopki do mnie do lasku. Coś pokopać, bo jestem spragniony kopania. Zobaczymy, jakie fanty dzisiaj wyjdą. Może coś fajnego wyszło, no. Może jakieś fajne monetki, o. To byłoby subcio. No co, no do zobaczenia przy pierwszym dołku, nie? Pozdrawiam, trzymajcie się.
Pierwszy sygnalik. Jest guziczek. Jest guziczek. Z uszkiem, z uszkiem, ale golas. Pierwszy fancik. I guziczek. Doczyszczę w domu, to pokażę wam na koniec. Jedziemy dalej. Drugi sygnał. Zaraz obok tego guzika. Cały pocisk z pepechy. Nie biorę do dziury, zakopuję, bo nie chcę sobie bobu zrobić. Nic, jedziemy dalej. Tu mam, tu mam sygnał tego pocisku, a tu jest drugi sygnał. I przypuszczam, że będzie drugi, ale zaraz to kopnę, to wam pokażę. Zgadza się, jest dziurka i zobaczcie, jest drugi. Obok tamtego. Niezbity. Cały. Do dziury zakopuję. Nie wiem, co to jest, to było na wierzchu praktycznie. Ktoś wie, co to jest, to niech napisze w komentarzu, bo nie mam w ogóle pojęcia. Jakieś takie dwa haczyki. Nie wiem, co to jest. Na razie to tutaj zostawię koło drzewa, później będę wracał, to to zabiorę. Patrzcie, z jednego miejsca ile już nazbierałem grzybków. Praktycznie tu dookoła wszędzie są. Nie chcę podeptać, ale będę wracał, to potem potem je zabiorę. Komary nie dają żyć, kuźwa. No cóż, trudno. O, tu jeszcze jeden jest.
O, tam jest drugi, trzeci. Zamiast, zamiast skarbów to jak grzybów szukam. Czwarty, o kurde. Dobra. Ładny sygnał o kolorek i łuseczka z pepeszki. I jedziemy dalej. Pójdę tutaj na wprost tą starą drogą. Popatrzę też tutaj te boki. Może będzie jakiś fajny sygnał. Kupa żelaza. Puszka. Musiał się za chwilę poprzedzierać trochę. Kopnę to, by zobaczyć. Dwie sztuki. Zielone. Nie widzę. Wygląda mi to, nie wiem, Mauser albo Mosin. Dobra, do dziury, nie biorę tego. Zasypię i... Czy był jakiś sygnalik? Zobaczymy, co to jest. Pewnie kapsel, ale... Tu gdzieś jest. Nie wiem, co to jest. Już wiem. Takie jakieś aluminium. No nic, zabiorę to. Patrzcie, ma mały zaskroniec.
Ale się schował, skubany. O, jest. Zasuwa. Uciekaj, uciekaj. Też coś kopnę, bo jest fajny sygnał. Już trochę mi wariuje. Wariuje wykrywacz, bo u góry idą linie wysokiego napięcia bardzo nisko. Widać. Więc przez to on trochę świruje. No ale dobra, kopnę tą dziurkę tutaj. Folika z jogurtu. Popierduje mi, popierduje. Muszę jej troszkę, trochę jej zdejmę. O, jeszcze. Idę pod te kable zobaczyć. No tutaj idą, idzie linia wysokiego napięcia. Przez to trochę się wzbudza. Fajny placek, pochodzę tutaj trochę. Jakaś ścieżka, ludzie tędy chodzą, może coś zgubili. Nic nie chcą gubić. Kapsel, bo go widzę. To kopnę. Na dzisiaj starczy poszukiwań. Nic fajnego się nie trafiło. No ale to czasami tak bywa. Może jutro będzie lepiej. I pojutrze, bo mam też wolne. <clears throat> Idę już do auta, zrobię jakieś małe podsumowanie z dziś. No i nic, pojedziemy jeszcze jutro. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć.
Podsumowanko z dziś. Dwie łuseczki. Ta w ładnym stanie. Raz guziczek. Jest z łóżkiem. W domu doczyszczę i zobaczę, co to jest. To jest to. Pod Grunwaldem wykopali dwa topory. Ja wykopałem trzeci. Tylko że nie pod Grunwaldem. U mnie w lesie. Widać, że piekielnie stary. Fajny, fajny fancior. Podoba mi się. To było na wierzchu. Stawiam, że to jest jakaś, jakaś konina. Coś związane chyba z koniami. Mogę się mylić, ale raczej tak. Jakiś stary kawałek łańcucha. To jakiś klin. Nie wiem. No i tego jest u mnie dużo. Nie wiem, co to jest. Jak ktoś ma jakiś pomysł, to co to jest, nie wiem. Nie mam pojęcia, ale jest tego sporo, już nakopałem. To to. O, jakiś odłamek się trafił. Też jakaś stara śruba. Fez już zjedzona przez czas. I tu jeszcze coś. Jakiś też chyba stary gwóźdź. To tyle. Zobaczymy, co, co jutro da. Nic, trzymajcie się, na razie.